Cześć! Zastanawiasz się, jak wygląda pierwsza konsultacja u psychoterapeuty? To bardzo częste pytanie i dzisiaj opowiem Ci krok po kroku, czego możesz się spodziewać. Pierwsze spotkanie trwa zwykle około pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut i odbywa się w spokojnej, bezpiecznej atmosferze. Psychoterapeuta pyta, co skłoniło Cię do wizyty, z czym się zmagasz i czego oczekujesz od terapii. To czas, żeby opowiedzieć o swoim samopoczuciu, doświadczanych trudnościach, ale też o tym, co w Twoim życiu jest ważne. Specjalista może dopytać o Twoją historię, na przykład relacje, ważne wydarzenia z przeszłości czy zdrowie. Jeśli posiadasz dokumentację psychologiczną lub psychiatryczną, warto ją przynieść. Psychoterapeuta może się z nią zapoznać, żeby lepiej Cię zrozumieć. Warto też wiedzieć, że konsultacje nie zawsze kończą się na jednym spotkaniu. Czasem wystarczy jedna rozmowa, ale bywa też, że potrzeba dwóch lub trzech spotkań, zanim wspólnie zdecydujecie, czy i w jaki sposób rozpocząć terapię. To także etap, w którym wspólnie z psychoterapeutą ustalacie cele pracy, czyli nad czym konkretnie chcecie się skupić w terapii. Na końcu omawiany jest kontrakt terapeutyczny. To wspólne ustalenia, które dają poczucie bezpieczeństwa i jasności obu stronom. Na przykład zasady poufności, częstotliwość i długość spotkań, zasady odwoływania sesji czy opłaty. Pierwsza konsultacja to również w dużej mierze poznanie się i sprawdzenie, czy dobrze czujesz się z tym konkretnym psychoterapeutą. Wspólnie decydujecie, czy chcecie kontynuować współpracę. Mam nadzieję, że te informacje pomogły Ci rozwiać obawy przed pierwszą wizytą. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak wygląda praca z psychoterapeutą, zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia.